11 grudnia Chorzów odwiedził konsul generalny Niemiec we Wrocławiu dr Gottfried Zeitz. Wizyta rozpoczęła się od wysłuchania próby filharmoników w Chorzowskim Centrum Kultury.
Powód wizyty jest bardzo prosty. Zostaliśmy zaproszeni tutaj do Państwa na Śląsk, do Chorzowa.
Die Chance ergriffen, auch die Stadt zu besuchen.
Pan konsul generalny będzie uczestniczył jeszcze w spotkaniu z jedną z lokalnych poetek tutaj, z panią Adelaide Stępkowski, ale także będziemy mieli okazję zapoznać się z miastem, co nas bardzo cieszy.
Und ich bin sehr froh, dass wir ein sehr, sehr interessantes Begegnungsprogramm haben. Und das wird den Einblick, den ich gewonnen habe von Ihrer Woiwodschaft, noch weiter vertiefen.
Celem podróży jest podróż taka do przyjaciół i jednocześnie chcielibyśmy coś poznać, zobaczyć.
Also, wenn Sie so wollen, eine Bildungs- und Freundschaftsreise.
Najważniejszym jednak powodem wizyty były sprawy gospodarcze i biznesowe.
Przedsiębiorstwo czy wydarzenie planowane jest w 2014 roku w październiku. Gospodarka oczywiście zawsze jest tematem, z którym my przyjeżdżamy, w szczególności, że przyjechaliśmy do najbogatszego województwa w Polsce, prawda?
Und auch hier war zwischen Nordrhein-Westfalen, der größten
Więc tutaj nie można pominąć tematu gospodarczego. Nie wiem, czy panowie wiedzą, ale kilka miesięcy temu była tutaj pani minister prezydent kraju partnerskiego Śląska z Nadrenii Westfalii, pani premier Kraft, i rozmowy dotyczyły właśnie bardzo wielu różnych projektów gospodarczych.
die reichsten Bevölkerungsreichste und Schlesien. Da sind viele Projekte worden, Europa.
Także gospodarka towarzyszy nam praktycznie w każdym momencie naszych rozmów.
Und wir sind hier ständig auch dabei, die Verbindung vielgestaltig in den Wirtschaftsbeziehungen zu intensifizieren und zu fördern.
Natomiast my jako konsulat generalny jesteśmy obecni na wszystkich wydarzeniach, które są związane z gospodarką, czy to różnego rodzaju konferencja, czy różnego rodzaju sympozja, albo ja jestem osobiście, albo ktoś z naszego działu gospodarczego.
Es gibt viele Konferenzen, viele Treffen, viele Foren, viele Kolloquien im Bereich Wirtschaft, aber auch die wir eigentlich immer vertreten sind, die Wirtschaft.
Także wspieranie gospodarki należy do jednych z najważniejszych naszych zadań, którymi się zajmujemy.
Also Wirtschaftsförderung selbstverständlich auch ganz oben auf der Tagesordnung.
Co ciekawe, jednym z tematów była nadchodząca rocznica urodzin znanej niemieckiej aktorki filmowej polskiego pochodzenia Hanny Szyguli, która urodziła się w Chorzowie.
Hanna Schygulla jest jednym z bardzo ważnych punktów naszej wizyty.
Natürlich ist Hanna Schygulla sehr
Ja wcześniej widziałem wiele filmów Fassbendera z Hanną Szygulą, także aktorka jest mi oczywiście doskonale znana, natomiast do tej pory w ogóle nie wiedziałem, że ona pochodzi z tego regionu.
und ich habe sie in fast allen Filmen gesehen, die Fassbender damals. Und ich muss sagen, ich wusste gar nicht, dass sie hierher kommt.
Także rozmowy tutaj właśnie dotyczące projektu związanego z Hanną Szygulą są jednym z ważnych akcentów mojej wizyty.
Eine enge Verbindung. Und das ist ein zusätzlicher hochinteressanter Akzent meines Besuchs. Mal sehen, was sich daraus ergibt. Ich bin sehr gespannt.
Konsul złożył też kwiaty pod pomnikiem hrabiego Redena na chorzowskim rynku.